Tam?
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Stanisław Krajski, czy rozmawiam z panią Katarzyną Dzierżanowską?
Tak, Katarzyna.
Ta rozmowa jest nagrywana. Czy pani się na to zgadza?
No, zgadzam się.
Będzie następnie umieszczona na YouTube i na stronie poświęconej księdzu Mirosławowi Mikulskiemu. Czy na to pani się też zgadza?
No, też się zgadzam.
I teraz tak, z tego co wiem, to kiedy ksiądz Mikulski przyszedł do Lubochni, to rozpoczął właśnie takie jakby kształcenie wiernych i w kwestiach dotyczących mszy świętej i modlitwy i w ogóle wiary.
Tak,
I tutaj pani miałaby sporo do opowiedzenia, to proszę opowiadać.
No więc po prostu ja to, no wychodziliśmy, no, obydwa z mężem zresztą, z rodzin katolickich, ale po prostu jakoś mało, no tylko tyle, że do kościoła się chodziło, a nie wiedziało się podstawowych takich rzeczy tam o mszy świętej czy o modlitwie, a ksiądz Mikulski jak przyszedł, to nam to wszystko tak jak małe dzieci. Myśmy powinni to wiedzieć chyba na komunii, przystępując do Komunii Świętej, ale nas tego nie uczono. To nas takie regułki uczono katechizmu, które się na pamięć człowiek uczył. Tata pamiętam, że siedział ze mną do północy, uczył mnie tego na pamięć, a ja potem wszystko to zapomniałam. A ksiądz Mikulski jak przyszedł, to chociaż byliśmy dorośli, to po prostu no, uczył się modlić nas swoimi słowami, żeby rozmawiać z Bogiem, żeby w ciszy wysłuchać Boga, żeby modlić się swoim życiem, swoimi czynnościami, jakie wykonujemy w domu, żeby w czasie dnia zatrzymać się, na przykład ja na przykład Anioł Pański odmawiałam w trakcie tam no, jakiejś czynności. Też w domu byłam, bo chałupnictwo miałam, także miałam czas na to, żeby się pomodlić po prostu w południe. Tak. Czy tam w drodze do pracy, no, a przedtem to po prostu patrzysz, tylko odmówiłam i koniec, no nie? I nie zastanawiałam się nad tą modlitwą. No to bardzo dużo nas, tak samo postawę w kościele, że znaku krzyża, no ja tam nie pamiętam, czy ja dobrze ten znak wcześniej, ale wiem, że niektórzy to tak, no, tyle tylko, że tą ręką tam sobie machnęli coś, ale po prostu tego znaku krzyża nie było. No to odtąd u nas ludzie w Lubochni zaczęli się żegnać dokładnie, dobrze, klękać na dwa kolana. To do tej pory zdarza się, że teraz już niektórzy tam No, klękają na jedno, ale to raczej nie z naszej parafii. Także tego też nauczył nas. I na przykład takiej też rozmowy przed przyjęciem Komunii Świętej z Panem Bogiem, po Komunii Świętej, takie dziękczynienie, na kolanach oczywiście, żeby... No i żeby na przykład z intencją przychodzić na mszę świętą, żeby też z intencją Komunię Świętą przyjmować w jakiejś intencji na każdej mszy świętej. No to chyba tyle o tych
A kwestia procesji, odpustów?
odpusty, no to tak, to tak samo dzieci, jak i dorosłych zaczął zniechęcać do chodzenia na stragany. No także nasze dzieci małe jeszcze były tak w wieku początek szkoły podstawowej, ale na stragany nie chodziły. Wiedziały, że do kościoła się idzie na mszę świętą i po prostu i przychodzi się do domu. Na stragany dzieci nie chodziły. Nie było tego, że no nie wszyscy oczywiście, ale się dzieciom tłumaczyło, że odpust jest to, no bo tak ksiądz Mikulski nas uczył. Tak samo
Właśnie uczestniczenie w procesji, żeby nie stać pod płotem.
właśnie, żeby nie stać, tak, żeby nie stać, tylko wszyscy, żeby szli w procesji. No to tylko tam poza parafii chyba ktoś, jeżeli stała. Tak to parafianie to wszyscy na pewno szli w procesji. To też tego właśnie bardzo zachęcał do tego, żeby no, tłumaczył po prostu, że to za Panem Jezusem się idzie, czy tam za Matką Bożą i żeby po prostu nie stać, nie patrzeć się na to, tylko iść.
A jeszcze wracając, kwestia przygotowania do spowiedzi, kwestia pokuty, ustanawiania sobie.
No właśnie, do spowiedzi to też bardzo, no, rachunek sumienia dokładny, żeby robić, taki szczegółowy, to nawet nam takie książeczki można było dostać w kościele, żeby sobie to w domu no, pomodlić się, przeczytać. I, no i żeby na przykład można sobie nawet, żeby pokutę wybrać samemu, też w czasie spowiedzi powiedzieć, że ja na przykład chcę taką pokutę za tą spowiedź, a ksiądz jeszcze jak chce, niech mi tam swoją, to też tak nas nauczył ksiądz Mikulski. No i co tam jeszcze, żeby oddać na przykład, jak tak nieraz o zakładach tam mówił, że tam wiadomo, że to w państwowych zakładach, to że ludzie sobie tam coś wynosili, no to wiadomo, że już tej rzeczy na pewno nie mają, już nie oddadzą, ale niech swojemu bliźniemu, drugiemu człowiekowi niech w jakiś sposób pomogą, wynagrodzą, dadzą coś, żeby nie zostało tamto No, żeby tam to nie zostało po prostu niezałatwione tak do końca. Ta kradzież jakby, czy tam to wzięcie sobie tam, tak się mówiło, że się bierze, prawda?
Tak, tak. A pani studiowała na tym Uniwersytecie Lubocheńskim.
Tak, tak.
Co mogłaby pani tutaj powiedzieć?
No to ja na przykład to bardzo polubiłam wykłady o rodzinie. No to ja to byłam tak zachwycona tymi wykładami.
A pamięta pani, kto tego uczył?
Właśnie jakoś mam indeks, ale nawet nie zaglądałam tam, nie wiem, nie pamiętam kto. Wiem tylko, że właśnie o wychowaniu dzieci, albo jak żyć w zgodzie z teściami, no to mi bardzo pomogło, bo przez płot z teściową, w jednym podwórku mieszkamy z teściami, no nie, no to wiadomo, że starsze pokolenie i młodsze jakieś tam różnice ma, no to ksiądz, czy tam ten wykładowca tak nam wytłumaczył, bo ksiądz
A właśnie to był wykładowca świecki czy ksiądz?
chyba to był świecki, nie pamiętam, naprawdę, nie pamiętam.
Mhm, mhm.
No i tak samo, a jeszcze powiem, że książki zaczął nam ksiądz Mikulski sprowadzać, żebyśmy sobie kupowali w czasie tego trwania instytutu. No to myśmy wcześniej nie mieli, ja miałam książkę kucharską i tam jakieś bajki dla dzieci, a tak książek nie mieliśmy. A przez niego to zaczęliśmy, ja mam sporą biblioteczkę, mamy książek i teraz nawet rodzina widząc, że tam mamy książki, to od czasu do czasu dostaniemy też w prezencie, bo już wiedzą, że można nam kupić. No tak samo i my komuś też kupujemy, a wcześniej nie mieliśmy tego. No to też takie, i to takie i historyczne, i właśnie o Ojcu Świętym, no i czy tam o tym kardynale Wyszyńskim, no takie po prostu teraz to już pamiątki, można powiedzieć, że
Mhm. A jak było z egzaminami? Miała pani kłopoty z egzaminami?
no <laughs> tremę na pewno zawsze przeżywało się, ja to przeżywałam bardzo, egzaminy <laughs> bardzo naprawdę.
Bo to się zdawało treść.
Jak najbardziej to takich, niektórych to tak też jakoś nie, ciężko mi było się nauczyć, tam jakieś prawo, czy tam jakieś, wiem, że takie były trudne też te wykłady niektóre, no to, ale no tam jakoś ksiądz Mikulski zawsze uśmiechnięty, dobrze będzie, <laughs> jak tam przed wykładami, no i jakoś źle nie było.
Mhm. A te wielkie akcje księdza zwalczające pijaństwo w Lubochni i okolicy, Meliny, czy coś z tego pani pamięta?
No pamiętam, że tych melin tam było. Ksiądz to nawet chyba mówił, ksiądz Mikulski, ile tam nawet wiedział, ale
Ponad 40, tak.
no właśnie tak dokładnie nie pamiętam. Wiem, że było, teraz się tak nie słyszy. Tam też na pewno tam coś jest, ale nie tak jak dawniej było. I na pewno zwalczył dużo. Jeszcze miał taki po prostu taki ksiądz był Mikulski, że jak spotkał pijanego człowieka, to odwoził go do domu. Jeżeli tam wiedział, czy tam ktoś mu powiedział, czy tam ten pijany, to go zawiózł do domu, odwiózł go. Ale był też dla tych, no, co maliny mieli, to stanowczy powiedział, że nawet rozgrzeszenia mogą nie dostać, że to jest, no, strasznie krytykował ich. Nawet w kościele, no, na mszy świętej, czy tam na ogłoszeniach głośno mówił o tym, że tak.
No tak, był później taki efekt, że nawet był taki moment, że ktoś go tam chciał na taczkach wywieźć, prawda?
A to tego nie wiem.
Nie wie pani.
<laughs> Naprawdę nie wiem. Może i tak było, nie wiem, nie wiem. Wszystkiego, bo tak my te 3 kilometry do kościoła, no to tam byli bardziej, jeszcze bliżej związani z księdzem polskim, którzy tam właśnie tak na co dzień, no tam bliscy, no wieńce, czy jakieś takie tam o Solidarności, czy coś, no to ja już tak dalej po prostu tak się nie...
Mhm. Raczej na przykład w duszpasterstwie rolników tam pani nie uczestniczyła.
Nie, to właśnie.
Mhm. A coś pani wie na temat tego przygotowania do narzeczeństwa i małżeństwa? Były takie kursy.
Były właśnie, no to właśnie moja siostra jak wychodziła za mąż, to chodziła na takie kursy, to pani Maryla wtedy Przybyłek z Górek właśnie prowadziła. Ona była, no, wykształcenie miała pielęgniarka, ale po prostu jakiś kurs na pewno też ksiądz Mikulski ją tam skierował, że się nauczyła tego i właśnie to wiem, że moja siostra tam jeździła do niej na właśnie na taki kurs przedmałżeński właśnie i chodziła później, to tak związane bardziej no taką no, strefą biologiczną, a ksiądz Mikulski w ogóle w kościele też było, chyba to, wiem, że bardzo długo chyba taki kurs małżeński trwał, już tak nie pamiętam, ale teraz to mi się zdaje, że to jest krócej, a przedtem, że to chyba nie wiem, czy nie rok to był.
Tak, tak, to cały rok. Tak, rok było wiele dłużej, tak.
No właśnie.
A jakby ktoś do pani powiedział tak, że niech pani krótko podsumuje ten pobyt księdza Mikulskiego w Lubochni, te 11 lat. Co by pani powiedziała o księdzu Mikulskim?
No ksiądz Mikulski to jest naszym autorytetem, no może po Ojcu Świętym, ale naprawdę zrobił bardzo dużo, bardzo. My jako rodzina nasza, no razem nawet z dziećmi, no to bardzo dużo żeśmy wynieśli właśnie od księdza Mikulskiego i myślę, że większość parafii, większość parafian tak samo. Bardzo, bardzo dobry ksiądz. No już nie wiem, czy się spotka <laughs> takiego drugiego.
No tak. Coś jeszcze by pani chciała dodać?
No ja wiem, a wiem, no jeszcze może powiem, że nasze dzieci na przykład mieli komunię, syn i córka, w miesiącach w październiku i w listopadzie. Bo przeważnie to w październiku były te komunie, ksiądz Mikulski organizował pierwsze komunie dzieci, ale w listopadzie to nie wiem dlaczego, że to wypadło w listopadzie akurat.
Czyli nie było tak jak gdzie indziej,
No i też było to, nie było właśnie takiej, tak jak teraz, czy tam tak właśnie uroczyście na mszy, tylko to było wieczorem, na mszy wieczornej, było skromnie, dziewczynki tam miały sukienki poszyte skromne, wianuszki zrobione albo bez wianuszków, albo tam z roślin takie żywe. No i było mniej tych ludzi, no mniej dzieci szło do Komunii Świętej, taka garstka po prostu tam 15 czy tam 20, nie wiem, tam mało.
to znaczy grupami to było, tak?
Teraz też, tak, teraz to też mało jest, no bo w ogóle jest mniej dzieci, ale przedtem było dużo dzieci, ale szła mniejsza grupa.
Czyli tych komunii było przez wiele dni, tak?
Było wszystko tak ściśle. Tak, kilka razy. Mhm.
Dobrze, dziękuję bardzo.
No proszę bardzo.
Dziękuję.